Zbliża się czas świąt, stąd te nasze piękne czapeczki. Pani Agato, jesteśmy na ulicy Piłsudskiego w Kartuzach i nie sposób obojętnie przejść koło sklepu AS. Artur Socha, moje inicjały. Sklep, słuchajcie, który już ma tradycję 35 lat, a pani Agata jest z klientami już od 13 lat.
Tak.
Pani Agato, jakieś promocje się szykują wielkie, słyszałem w związku z tym?
Tak, rabat minus 30% na dział AGD i kosmetyki.
AGD i kosmetyki. Wszystko 30% minus.
Tak.
A znajdzie się coś również dla mnie?
Tak, zapraszam do środka.
No to sprawdzimy. Pani Agato, co pani mi poleca, jakiś zapach w ogóle na święta?
Tutaj mamy Bonda w promocji.
Bond?
Bardzo fajny zapach, tak.
Słuchajcie, będę na święta jak Bond. James Bond. A ja teraz jestem na dziale kosmetycznym z Klaudią. Piękne rzeczy, Klaudia.
Oczywiście i na nie też jest również 30%. Są i szminki, podkłady, korektory, co kobieta pragnie.
Czyli ja dla siebie tutaj nic nie znajdę.
Dlaczego nie? Jak dla prezent? Oczywiście, że pan znajdzie.
Mężczyźni, słuchajcie, tutaj znajdziecie prezenty dla swoich partnerek. Macie ogromny dział pełen garnków, a ja potrzebuję właśnie taki do makaronu.
Tak.
Klaudia potrzebuje taki termos do samochodu, ten jest chyba idealny.
Tak, idealny i też obejmuje na minus 30%.
Będę miał ciepłą kawkę w samochodzie.
No.
Dobra.
<laughs>
Te dwa samochody przyjadą?
Pan to źle otworzył.
Super.